To jest właśnie prawdziwa przyjaźń. Jak powiedziała dzisiaj pani wiceprezydent, friend in need is a friend indeed. Cieszę się, cieszę się ogromnie z tego, że
Jebać PiS.
Zapytam, bo o to pytają słuchacze i to jest najczęstsze pytanie, jakie padało w wielu pytaniach, które pojawiły się do pana. Kiedy pan zrezygnuje i poda się do dymisji?
Tuż po tym, jak pani zrezygnuje z pracy.
A dlaczego ja mam zrezygnować z pracy? Co ja mam wspólnego z walką z...
Nie, bo nie, nie, nie rozumiem tego pytania. No to...
No po prostu pytający uważają, że pan jest nieskuteczny, jeśli chodzi o walkę z, z COVID dziewiętnaście, bo przez rok umarło najwięcej Polaków od drugiej wojny światowej. Takie padają również sugestie ze strony słuchaczy.
Jebać PiS.
Tak naprawdę to nie ma na świecie ludzi no, dużo mądrzejszych niż ja.
Jebać PiS.
Understood that that this is that this is uh, this is the this is uh, this is you know issue of the of the of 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 of, of this really that, that this is that it, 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 it that this decision um, that was that was the very difficult moment because
Jebać PiS.
Oświadczam, że podczas rządów PiS nikt nie był, nie jest i nie będzie inwigilowany tylko dlatego, że ma poglądy polityczne inne niż rządzący. Nikt nie był, nie jest i nie będzie inwigilowany tylko dlatego, że brał udział w opozycyjnej demonstracji czy napisał nieprzychylny rządowi artykuł.
Jebać PiS.
My jesteśmy do dyspozycji Ukrainy, jej decyzji, jej próśb, jej wniosków w tej sprawie. Jeżeli nasi ukraińscy przyjaciele będą chcieli z tego planu skorzystać, pozostajemy do dyspozycji, podobnie jak w wypadku sojuszników. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb.
Jebać PiS.
I dzisiaj znowu jest ta inflacja, ta putinflacja, bo to jest inflacja Putina. Inflacja, którą Putin nam wszystkim tutaj przywiózł wraz z wysokimi cenami gazu, wysokimi cenami ropy. Ta inflacja Putina musi być kolektywnie przez nas zwalczana różnymi mechanizmami. Nie ma jednego świętego grala, jednego idealnego mechanizmu, który tę inflację będzie w stanie zastopować.
Jebać PiS.
Gabinetu przysyłać.
Powtarzam jeszcze raz z pełną odpowiedzialnością, że gwarantujemy ten poziom cen energii na poziomie zeszłorocznym. Tak będzie również w przyszłym roku. To jest gwarancja dla wszystkich Polaków. Również przy dla tych wielkich zakładów energochłonnych przyjęliśmy pakiet osłonowy, więc również tutaj w, mamy propozycję dla biznesu, dla małych firm. W, to również to jest, są ceny, które zostały utrzymane.
Jebać PiS.
Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Cała Polska krzyczy dziś: Jebać PiS! Jebać PiS! W nas jest siła, w nas jest wiara, a pisowcy wypierdalać! Cała Polska krzyczy dziś: Jebać PiS! Jebać PiS! Nigdy ust nam nie zamkniecie! Jebać was, pisowskie śmiecie!